Myślisz, że kontakt z klientem, żeby doprowadzić do decyzji, czyli follow-up, to spam? Trzy kłamstwa o follow-up, które zabijają Twoją sprzedaż i jak się ich pozbyć raz na zawsze. Razem pokonamy kłamstwa, no, które nas dopadają i nam w tym przeszkadzają. Kłamstwo numer jeden. Wystarczy sobie zapisać w kalendarzu. Jaka jest prawda? No strasznie ustawia się follow-up w takich analogowych, wiecie, papierowych kalendarzach. Zrobisz listę na konkretny dzień, ale jeśli ktoś nie odbierze, a ty go nie przepiszesz na, na kolejną kartkę, to temat po prostu ucieka. Musisz mieć system. Nasz klient też robił dziewięćdziesiąt siedem wycen miesięcznie, z czego wchodziło mu osiem. Wprowadziliśmy prosty C R M, dodaliśmy do niego kolejkę follow-up, a system sam przypomina się i utrzymuje kontakt z klientem. Efekt? Wzrost domkniętych transakcji w kolejnym miesiącu o czterdzieści procent. I wcale nie musisz mieć od razu zaawansowanego C R M, bo jeśli go nie masz, to spróbuj darmowych Asany, Trello. Wprowadzaj tam szansę sprzedaży i ustalaj deadline, żeby system przypominał Ci o podjęciu działania.